Krótki vlog. Pierwsze bieganie po, po urlopie i masakra oczywiście. Tętno kosmiczne. No, także dzisiaj na spokojnie, cztery kilometry, tempo sześć, sześć dwadzieścia, jak dla mnie to spokojnie, dzisiaj wystarczające. Zresztą jak się trenuje pod e, triatlon w dystansie sprinterskim, a nie trzeba wcale dużo biegać i to też jest fajna, fajna sprawa, ale powiem wam, tydzień bez, bez diety, bez pilnowania diety i kosmos, tętno wywalone w kosmos. E, tak naprawdę normalnie biegam takim tempem, to mam tętno ze sto dwadzieścia, dzisiaj sto pięćdziesiąt, także kosmiczne. Tak naprawdę co dwie trzy minuty chciałem wstawać, ale jakoś udało się, głowa w miarę silna, udało się przebiec e, ciągiem, co jest sukcesem. Tak, jeżeli się nie biega, jeżeli się dopiero zaczyna i jeżeli jest się tam bardziej po takim właśnie e, urlopie. Także też nie taka rada, bo często klienci, którzy wracają po urlopach, e, mają takie przeświadczenie, że a, są w słabszej formie, że przez tydzień czy tam dziesięć dni stracili tak naprawdę wszystko, co budowali tygodniami, miesiącami. No nie jest tak. E, tak naprawdę kondycja to jest koło sześciu, ośmiu, dziesięciu tygodni, gdzie dopiero zaczyna nam e, tak długofalowo zaczynamy ją tracić. Owszem, owszem, my wracając z takiego urlopu mamy wrażenie, że jesteśmy słabsi, tak jak właśnie ja dzisiaj, ale tak naprawdę wystarczy wskoczyć w ten swój rytm, dać sobie czas, te trzy cztery dni, to wszystko też w zależności jak mocno się człowiek pofolgował sobie, e, dać sobie troszkę czasu i szybko wskoczy się na te, na, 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 ten, te, na te właściwe tory. E, siłowo tak samo. E, więc jak wszędzie, jak wszędzie czas, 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 cierpliwość i to jest najważniejsze. E, ja dzisiaj audiobook o minimalizmie. Fajna sprawa, polecam. Kurczę, okazało się, że to, co stosuję na co dzień normalnie, e, jest taki nurt, jest to nazwane, jest to mega fajne, czyli tym, żeby nie otaczać się rzeczami, e, tylko, tylko skupiać się na tych rzeczach, co ważne i ten cały e, bałagan, który wynika z posiadania ilości rzeczy, z tego, że te rzeczy wszędzie leżą, że ciągle czegoś szukamy, że jest, e, że nasza głowa jest zajęta, e, że można tą głowę oczyścić i przeznaczyć swoje myśli, swoje, swój czas na rzeczy naprawdę ważne, naprawdę produktywne, tak żeby też zgłębiał się w ten temat i pewnie też tutaj wam e, przedstawiał to wszystko. Mam nadzieję, że będziecie zainteresowani. No, lecę się porozciągać. E, bo czuję parę godzin za kółkiem i człowiek od razu jest mega spięty. Troszeczkę bolą dwugłowe uda, troszeczkę bolą plecy, pośladki. To wszystko trzeba troszkę wyrolować. Teraz troszkę się porozciągać i to też Wam życzę, szczególnie jak jesteście po jakiejś dłuższej podróży autem, samolotem, pociągiem, no gdzie siedzicie to dosyć długo, to zwróćcie na to uwagę, żeby właśnie po, e, po takiej dłuższej podróży po prostu się porozciągać, bo potrafi nas takie coś dosyć mocno e, pospinać. Do zobaczenia.